To już trzecia edycja Europejskiego Dnia Prawnika. Próbujemy zintegrować całe środowisko prawnicze i okołoprawnicze na Wydziale Prawa w dniu, w którym powinno się świętować właśnie zawód prawnika. Adresowane święto to jest i to wydarzenie tak na dobrą sprawę nie tylko do, do naszych studentów, naszych pracowników, ale również do naszych partnerów wykonujących zawody prawnicze i okołoprawnicze, a także uczniów szkół średnich, którym próbujemy pokazać wydział i zintegrowane środowisko prawnicze.
Od jakiegoś czasu Wydział Prawa i Administracji wiezie w prym w tym, żeby komunikować nas ze sobą i pytać się o to, w jaki sposób powinien być wykształcony profesjonalny student prawa.
Sama inicjatywa uniwersytetu jest wspaniała, ponieważ ona tutaj zgrupowała prawników, nie tylko, bo tak potocznie prawnicy utożsamiani są z adwokatami, radcami, sędziami. Tutaj zaś przyszli też przedstawiciele innych zawodów, w których prawnicy pracują, wykonują bardzo ważne funkcje i to spotkanie, wymienienie się poglądami, no było niezwykle cenne.
Młodzi ludzie powinni podejmować jak najszybciej decyzje na temat tego, co chcą robić w przyszłości i powoli w czasie studiów już kierunkować się pod kątem wyboru ścieżki zawodowej. Europejski Dzień Prawnika daje takie możliwości, ponieważ są w stanie poznać wszystkich interesariuszy, którzy tutaj przychodzą i mówią o tym, jakie mają potrzeby pod kątem ich wykształcenia.
Ja już drugi raz w takim, w tym święcie, tak mogę to nazwać, uczestniczę i zawsze jest to taki poziom wymiany doświadczeń, jakichś pomysłów na, na przyszłość. W tym roku omawialiśmy kwestię praktyk zawodowych. Kwestia wydawałaby się dość oczywista, a uświadomiliście sobie, ile z tym jest związanych problemów, ile trudności organizacyjnych, jakie są oczekiwania, ale to wszystko sobie wyjaśniliśmy, no i takie forum jest idealne do, do właśnie z jednej strony jakby uczczenia prawników, a z drugiej strony do rozwiązywania jednak problemów.
Wokół wydziału i na wydziale dochodzi do integracji środowiska prawniczego. Możemy podyskutować na wiele ważkich tematów, nie tylko dotyczących kształcenia, ale również tego, jak funkcjonuje się prawnikom w otoczeniu społeczno-gospodarczym.